Aborcja jest tak naprawdę bardzo powszechnym doświadczeniem i łączy bardzo różne osoby o różnej tożsamości płciowej. To nie tylko kobiety mają aborcję.
Będziemy to robić, robiłyśmy, robimy i będziemy robić.
Zawsze i wszędzie aborcja robiona będzie! Zawsze i wszędzie!
Czy jest następna osoba, która chciałaby powiedzieć, miałam aborcję?
Hej, jestem Martyna, miałam aborcję i co mi zrobicie?
Mój ojciec głosuje na PiS i powiedziałam mu, twoja żona i twoja córka miały aborcję.
Słuchajcie, no miałam, było chujowo, ciągnęło się to trochę, były komplikacje. Kurwa, prawie zemdlałam i nigdy w życiu nie czułam się tak lekko, nigdy w życiu nie czułam się tak dobrze.
Dwa dni temu po raz pierwszy towarzyszyłam komuś w aborcji. Wszystko poszło przepisowo. I było to wspaniałe uczucie. Zamówiłyśmy dwa kolejne zestawy dla dwóch kolejnych osób. I jest to wspaniałe uczucie.
Nie damy się. Nie damy się, bo aborcja jest okej.
Nie oczekujemy żadnych nowych kompromisów. Oczekujemy, żebyście wypierdalali z tymi wszystkimi pomysłami.